Cześć robaczki, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mamy makijaż za pięćdziesiąt złotych, także jeżeli jesteście zainteresowani tym, co mam Wam tutaj dzisiaj do pokazania i jak te kosmetyki się sprawdzą, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Na wstępie zapraszam Was na swój Instagram, gdzie aktualnie trwają rozdanka, możecie sobie wygrać bardzo fajne rzeczy, także będzie mi mega, mega miło, jak weźmiecie udział. E, co więcej, jeżeli jesteście zainteresowani moją działalnością w internecie trochę szerzej, to zapraszam Was do mojego sklepu. A tymczasem przejdźmy do tego, co ja tutaj dzisiaj mam. No i jeżeli chodzi o te kosmetyki, które dzisiaj mam do przetestowania, to na Waszą prośbę testuję dzisiaj kosmetyki z kalendarza Max and More. Tutaj macie, tutaj macie odnośnik do tego odcinka, gdzie otwierałam właśnie ten kalendarz, dlatego ten filmik nazywa się Makijaż za pięćdziesiąt złotych, bo dzisiaj wykorzystam tak naprawdę kosmetyki w no dziewięćdziesięciu procentach, które były w kalendarzu. Także mam nadzieję, że sprawdzą się całkiem fajne i tutaj perełki dzisiaj jakieś znajdziemy. No i teraz tak, jeżeli chodzi o brwi, to jedyny produkt do brwi z kalendarza, który był tutaj dostępny, to jest to żel do brwi przezroczysty, ponoć bardzo, bardzo fajny, dziewczyny mi na Instagramie pisały, więc wypełniłam sobie brwi produktem z Revolution, to jest Brow Kit w odcieniu Dark Brown i właśnie użyję sobie tego żelu z Max and More i zobaczymy, jak on mi się tutaj dzisiaj sprawdzi. Także użyjemy sobie tego żelu i od niego sobie dzisiaj zaczniemy. Nie wiem, czy będę robić test trwałości, bo nie mamy tutaj za dużo produktów do twarzy, ale zobaczymy. Dobra, sięgam sobie po lusterko i wyczesuję sobie swoje brwi. Ja mam je tylko dzisiaj wypełnione cieniem, żeby właśnie zobaczyć, jak ten żel sobie tutaj dzisiaj poradzi. Okej, całkiem fajnie wyczesuję te brwi. Fajnie to wygląda, podoba mi się. Ta szczoteczka mogłaby być troszkę mniejsza jak dla mnie, bardziej precyzyjna, ale no muszę przyznać, że całkiem nieźle to wygląda i że faktycznie fajnie, jak za tą cenę. Ej, jak za tą cenę, to ten żel wypada naprawdę dobrze. Na ten moment zobaczymy, jak utrzyma moje brwi, ale nice, podoba mi się. Teraz będziemy testować cienie. To mamy tutaj dostępne dwie paletki. No nie ma tego za dużo, ale mam nadzieję, że to będzie wystarczające do stworzenia makijażu, bo mamy taką paletkę z Max and More, która ma numerek pięćset siedem i takie mniejsze cudo. Jak widzicie, mamy tutaj brązy, nie ma tutaj jakichś szalonych kolorów, no ale co tu się dziwić, jest to kalendarz adwentowy trochę dla każdego, więc fajnie, że te brązy jednak są, bo nimi troszkę łatwiej stworzyć jakiś taki no dzienny makijaż lub też wieczorowy. Jakby rozumiem, skąd taki wybór cieni. Z drugiej strony troszkę szkoda, no ale dobra, nie będę się tu czepiać, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jako bazy dzisiaj, tak sobie myślę, że użyję sobie P. Louise. E, dawno jej nie używałam, więc myślę, że może się tu całkiem fajnie sprawdzić. I jeżeli chodzi o wklepywanie bazy, to użyję gąbeczki, która też była w tym kalendarzu. Ok, jeżeli chodzi o bazę pod cienie, to tak jak mówiłam, wklepałam sobie P. Louise i jak mam być z Wami szczera, to jeśli chodzi o tą gąbkę, to jest to jedna z fajniejszych gąbeczek, jakie kupiłam tak w tak zwanych pokosztach. Dlatego, że ta gąbeczka no, w tym kalendarzu kosztowała niewiele, około trzech złotych tak naprawdę.
A jest całkiem miękka, jak możecie zobaczyć. Ma też fajną strukturę, bo nie jest jakaś taka wypustkowa, jest gładka. Ja lubię takie gąbki, więc naprawdę jestem zadowolona i myślę, że będę używać tej gąbeczki. A jak wiecie, ja jestem dosyć mocno krytyczna w stosunku do nich, więc tutaj naprawdę Max and More bardzo fajna robota. I dzisiaj z racji tego, że mamy do dyspozycji tak naprawdę tutaj trzy cienie metaliczne, a w tej drugiej palecie również praktycznie same cienie metaliczne, to zaczniemy sobie od tych metalików i ja sobie tutaj wklepię w ruchomą powiekę, zaczynając od najjaśniejszego, czyli od wewnętrznego kącika do najciemniejszego w zewnętrznym kąciku, żeby to, żeby z tego po prostu zrobić taką bazę pod resztę makijażu, bo tak jak mówię, no dzisiaj to szaleństwa w tych cieniach tutaj nie ma. Także zacznę sobie od tego pośredniego odcienia i wklepię go sobie tutaj oraz dochodząc praktycznie do samego wewnętrznego kącika. I pędzelek, jaki do tego używam, to jest Jessa dwieście trzydzieści siedem Detail Shader, czyli mój ulubiony po prostu pędzelek do tego typu rzeczy. Ok, i wklepujemy w bazę. Ok, on jest taki półtransparentny, bo mm, wystaje mi spod niego powieka, ale całkiem nieźle się przykleił. Teraz w zewnętrzny kącik dołożymy tego ciemniejszego odcienia. Przyklejamy do mokrego korektora, więc powinno się to całkiem nieźle tutaj trzymać. Mm, palcem też się średnio transferuje. I mieszamy je ze sobą na łączeniu. Na razie nie przejmujemy się tą górną granicą, bo będziemy ją sobie blendować. Tak powiedzmy, że jest całkiem, całkiem nieźle. Trochę nam się zlały te odcienie i delikatnie on się osypał, ale nie jakoś mocno. No jak na taki cień to całkiem, całkiem, całkiem się z nim pracowało. Teraz sięgnę sobie właśnie pod ten rudy odcień brązu i delikatnie e, przeciemnię sobie zewnętrzny kącik i wykonturuję sobie górną część powieki, tak żeby nadać temu oku jakiś kształt. Nie pudrowałam powieki, żeby też e, mieć troszkę e, większą przyczepność i żeby ten cień się w pełni mógł przykleić, a co za tym idzie troszkę zwiększyć jego e, pigmentację. Ok, całkiem nieźle się ten cień wyblendował bez bazy nawet. Mm, nie wygląda to źle, jak mam być z Wami szczera. Całkiem przyjemnie się tutaj wyblendowuję. Nie mam czegoś jasnego, czym bym mogła sobie wyblendować go ku górze i tak wyczyścić tą strefę tutaj. Trochę mi tego brakuje, bo nie mam tutaj cienia, który by mógł mi za to posłużyć. Ewentualnie z tej małej paletki ten najjaśniejszy odcień, on też jest metaliczny. Więc tutaj też nie do końca, no ale sprawdźmy. Może jak go nałożymy takim dużym puchaczem, to faktycznie delikatnie rozjaśni nam tą strefę. No, powiedzmy. Podziałanie tutaj czystym pędzlem też zrobiło swoje. <clears throat> Czysty pędzel też tutaj zrobił swoje tak naprawdę, więc nie jest źle. Ale mi troszkę brakuje tej metaliczności tutaj na powiece. W sensie to się świeci, ale strasznie mało.
Także myślę, że spróbuję sobie to nałożyć na mokro, w sensie nałożyć na pędzelek ten cień, a spryskać fikserem i przykleić do powieki, bo już glitter glue nakładać nie będę. No i skoro dzisiaj mamy taki mega tani look, to użyję sobie po prostu fiksera z Cien. To jest fikser, który kosztuje chyba siedem czy osiem złotych, znaczy kosztował, bo chyba już jest niedostępny. I teraz nakładam ten pośredni odcień w dosyć sporej ilości na pędzelek i spryskuję go fixing sprayem. I spróbujemy go wklepać tutaj. Ok, ta metaliczność już jest troszkę większa, ale zaczyna się robić taki skorupowaty delikatnie, więc trzeba uważać. Teraz to samo zrobimy z ciemniejszym odcieniem, również nałożymy go dużą ilość na pędzelek i spryskamy fixing sprayem. I nałożymy dalej. Ok, wygląda to troszkę lepiej, troszkę bardziej się świeci, ale nadal um, no tutaj szału niestety nie mamy. Jak za tą cenę, to się chyba udało. To się chyba udało i nie wygląda to źle. Teraz będziemy rysować kreskę, bo kolejna rzecz do przetestowania to jest liner. Mamy tutaj czarny liner z Max and More z taką klasyczną końcówką flamastrową. Także mam nadzieję, że uda mi się nim narysować całkiem przyjemną kreskę i będzie to dopełniać nasz look. Już widzę, że jego pigmentacja mogła być odrobinę lepsza, ale jak mam być szczera, to ten liner wypada troszkę lepiej niż ja go pamiętam. No, całkiem nice. Ja też sobie dzisiaj zrobiłam dosyć dużą tą kreskę, ale no okej, mamy kreskę, która zajmuje dosyć sporą część mojej powieki. No niestety, opadające powieki mają <laughs> ten minus, że jak zrobicie sobie troszkę grubszą kreskę, bo na przykład macie dzisiaj taki kaprys, to ta kreska przyćmiewa waszą powiekę, więc żeby ją troszkę złagodzić, tutaj pokryję sobie tym. Teraz wewnętrzny kącik nałożę sobie tą pacynką z zestawu, ten najjaśniejszy złoty odcień, co by rozświetlić sobie ten wewnętrzny kącik. I muszę wam przyznać, że pacynki mega się przydają właśnie do takiej roboty typu wklepywanie cieni. Ehm, na przykład wewnętrzny kącik, jak macie paznokcie, też nie każda, też ma małą pigmentację ten cień, więc zrobimy podobnie jak zresztą, czyli nałożę dużą ilość na pędzelek i spryskamy fixing sprayem i teraz wewnętrzny kącik będziemy go tutaj. O tak! I nałożony z fixing sprayem przepięknie będzie nam tu odbijał światło na złoto. Sami musicie przyznać, że fixing spray go tutaj troszkę odratował. On ma też dosyć sporo bazy kolorystycznej, ale fajnie się wpisuje w resztę klimatu tego makijażu. No powiem Wam, że jestem zadowolona, że, że całkiem, całkiem nam to idzie. Teraz dół powieki i na dół powieki nałożę sobie ten brązowy odcień i nim tutaj będę pracować. Nie wiem, czy będę nakładać coś jeszcze. Może nałożymy coś metalicznego, żeby rozświetlić bardziej Wewnętrzny kącik. Łączymy górę z dołem, dosyć mocno zaznaczając sam zewnętrzny kącik przed kreską. I teraz troszkę zamknęłam sobie oko, więc wypada je rozświetlić. I teraz tutaj od dołu nałożę sobie ten pośredni odcień. Zobaczymy, czy się da radę wklepać go tutaj. Mam jeszcze mokry pędzelek, więc... Teraz nałożymy sobie dwie kredki. Jedna z nich jest złota, a druga jest w kolorze białym. Zobaczmy, jak one będą na dłoni, czy nie będą za twarde. Uuu, całkiem mięciusie. Kurczę, tylko nie wiem, czy któryś z tych odcieni będzie mi pasował. Tu mam biały, tu mam troszkę wyżej złoty. O, widzicie, jak odbija światło. Może postawiłabym dzisiaj na złotą kreskę na linii wodnej. Dawno nie miałam. Także rysujemy. Powiem wam szczerze, że po linii wodnej ta kredka się ślizga i nie zostawia za dużo pigmentu. Okej, wszystko mi zjechało z linii wodnej ogólnie, więc ta kredka to takie, mm, no nie do końca. No dobra, i ostatnią rzeczą, jaką mam do przetestowania, jeżeli chodzi o oczy, to jest e, tusz do rzęs i jest to maskara dwieście jeden Black. I ona ma, słuchajcie, silikonową szczoteczkę. Także dokończę sobie z wami to jedno oko, a potem pójdę sobie zrobić drugie i wrócimy przetestować resztę produktów, bo tak będzie dużo wygodniej. Okej, strasznie krótkie ma te włoski. Może być ciężko nią pomalować rzęsy, ale sprawdźmy to, zanim ocenimy i skreślimy ją przedwcześnie, co tutaj dużo mówić. Jak mam być z wami szczera, to jest ten typ maskary, który trochę nie robi nic. W sensie on jest na rzęsach, ale oprócz tego, że jest na tych rzęsach, to nic więcej, nic poza tym nie robi, bo ani nie wydłuża, delikatnie je rozdzieli, ale też nie pogrubi. No nie wiem. Efekt jest widoczny żaden. Nawet, nawet to nie jest kwestia tej kreski, po prostu ten tusz nie jest chyba dla mnie i dla moich rzęs, więc zapomnijmy o nim i wrócę do Was, jak zrobię sobie drugie oko. Słuchajcie, jeżeli chodzi o mój makijaż, to jak widzicie, oczy już mam skończone, wyszło coś takiego, na twarzy też mam już nałożony podkład, dzisiaj użyłam klasycznie Ultra Satin Foundation. Jeżeli chodzi o gąbeczkę, to nadal podtrzymuję, że to jest naprawdę fajna gąbka i że kurczę, jestem lekko zaskoczona. E, teraz przejdziemy do konturowania na mokro, zanim nałożę korektor i się przypudruję, bo nie mamy tych dwóch produktów tutaj. I mamy tutaj o, produkt do konturowania taki w sticku, on mi przypomina, no wiemy co, czyli Maybelline, ale może Maybelline albo Smashboxa w ogóle, bo Smashbox też ma takie opakowania. Także zobaczymy, jak ten medium sprawdzi się na mojej twarzy. Zobaczymy też, czy ten stick nie zeżre mi podkładu od spodu. Mam taką nadzieję, że to się dzisiaj nie stanie, bo jednak mam do nagrania jeszcze inne odcinki. Ale dobra. Oho, okej. On ma taki dosyć ciepły, ceglany odcień, czyli ten medium to jest raczej produkt do opalania twarzy niż do konturowania.
Uh-huh. I dzieje się to, co przypuszczałam. Czyli ten stick wyżera podkład od spodu. Co się dzieje? Zobaczcie, co tu się zadziało, widzicie? Tutaj będzie trzeba to odciąć pudrem na pewno, natomiast zaczyna się dziać to, co mi się zazwyczaj wydaje przy tego typu produktach, że wyciera nam się podkład od spodu, czyli ta formuła taka olejowa tego produktu sprawia, że one się ze sobą nie chcą do końca łączyć, co sprawia, że to nie wygląda później za dobrze. No, wyżera podkład od spodu. Mm, szkoda. Wklepujemy. Też jak widzicie, nie pozwalam temu produktowi zastygnąć. Nie dajemy mu czasu na zastygnięcie, tylko od razu go wprasowywuję, bo obawiam się, że jakbym mu dała zastygnąć, to byłoby jeszcze gorzej, bo on by się po prostu wżarł i nie dałoby się go rozblendować. Ok, po tej stronie wygląda to troszkę lepiej, ale ja nadal widzę prześwit od spodu. Czyli mamy konturowanie na mokro za nami. No nie wyszło to, jakbym tego chciała, ale z daleka nie wygląda to źle. W sensie jak wy na mnie patrzycie, to podejrzewam, że dla Was wygląda to całkiem nieźle. Także pozwólcie, że ja nałożę sobie korektor, puder, wykonturuję sobie twarz bronzerem i przyjdę do Was przetestować resztę produktów. Powiedzmy, że twarz mam wykonturowaną, wygląda to w ten sposób. Teraz czas na róż i róż, jakiego użyję, to jest Max and More w odcieniu sto sześćdziesiąt dwa Pink Coral. I jest to róż w takim dosyć jaskrawym, brzoskwiniowym odcieniu. Rozumiem też, że nie każdemu może się podobać. Jest to róż matowy i zobaczymy, jak będzie wyglądał na poliku. Okej, wygląda bardzo dziewczęco. Ja też mam dzisiaj odcień bluzki, jaki mam, więc też to się rzuca bardziej w oczy, ale wygląda całkiem w porządku. Okej, uznajmy, że róż mamy nałożony i róż jest jak najbardziej w porządku. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to wiem, że raczej dzisiaj mi się nie spodoba, no ale kto wie, może mnie jakoś zaskoczy. Jest to po prostu highlight powder, nic więcej nie ma tu napisane, ani numeru, ani niczego. Użyję sobie do tego pędzelka Blended, to jest akurat Pro sto pięćdziesiąt sześć. Może akurat, uuu, już widzę, jaki on jest suchy. Highlight powder. Teraz się zaczynam zastanawiać, czy to nie jest puder po prostu rozświetlający, jak tak nim macam. I chyba wiecie co? Może tak być, że to nie jest rozświetlacz, a to jest puder rozświetlający. Jak tak patrzę po miałkości chociaż. I wiecie co, powiem wam, że nie wiem, mam dylemat. Czy to jest rozświetlacz jako rozświetlacz, czy puder rozświetlający? Eee, w sensie, aha, w lampach to widzicie, jak glow jak nie z tej ziemi. Ja na żywo widzę taką rozjaśnioną plamę. On ma bardzo dużo takiego bladego pigmentu w sobie. Przy mojej oliwkowej cerze no nie wygląda to za dobrze, bo mimo, że on się na wprost teoretycznie nie odcina, tak na żywo faktycznie ten odcień jest różny. I teraz naprawdę zaczynam się zastanawiać, czy to nie był puder rozświetlający, ale pewnie wy będziecie wiedzieć lepiej i dacie mi znać. Bo jako rozświetlacz to daje radę? W sensie, nawet nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Ten efekt jest mało rozświetlaczowy, bardziej pudrowy. O, bardziej bym w tą stronę poszła. No, tak jak myślałam, fanką nie jestem, ale rozumiem, że to się może komuś podobać, czy jako nawet puder wykańczający, czykolwiek. No nie wiem, mam taki wewnętrzny życiowy dylemat, ciężko mi to jakby zdefiniować.
E, teraz przejdziemy do ust. Jeśli chodzi o usta, to w kalendarzu były pomadki nawilżające. Ja te pomadki znam, to są takie klasyczne, wazelinowate pomadki, nic nadzwyczajnego. Natomiast dzisiaj użyjemy sobie tego odcienia, albo tego bardziej nude, może tego bardziej nude. E, I do tego nałożymy konturówkę. Konturówka jest w odcieniu, nie ma napisane, a nie, Creme Brulee trzysta trzydzieści siedem. Także pozwólcie, że ja sobie wyrysuję usta. Ok, ta konturówka jest dosyć miękka, w sensie bez problemu wyrysowuję usta. Mówienie i rysowanie to nie działa dobrze w parze. Będzie wyglądać dosyć sucho na ustach. Powiedzmy, że mi się udało. Wygląda dosyć blado na mnie. Ale teraz nałożymy sobie tą pomadkę, która jest raczej pomadką kremową, tak, bo to jest Chubby Lip Balm. I zobaczymy, czy ona ma w ogóle jakiś kolor. Mm, to w ogóle, znaczy inaczej. To ma praktycznie jeden do jeden kolor jak ten, jak ta konturówka. To jest całkiem spoko, natomiast e, nie wygląda to na mnie dobrze, bo ten odcień jest bardzo blady. Za blady jak dla mnie, w sensie wolę dużo cieplejszy odcień, on jest chłodny i dosyć jasny. Nie wygląda ten odcień dobrze. Także pozwólcie, że może nałożę sobie tą matową pomadkę. No, zmyję to i nałożę sobie matową pomadkę i przyjdę do Was z podsumowaniem. Moi mili Państwo, makijaż jest skończony. Ja się postaram w nim pochodzić no te sześć osiem godzin. Nagram Wam już przebitkę z domu, jak to się utrzymało, jak to wygląda przed zmyciem. Nie wiem, o której to będzie, mam nadzieję, że jak najdłużej. Natomiast ogólnie efekt końcowy mi się podoba. Wyszedł nam taki makijaż upiększający, taki, który właśnie widziałabym na Wigilii, aczkolwiek faktycznie wtedy bym postawiła na te czerwone usta, mimo tego makijażu. Co prawda te produkty to nie mój odcień, dlatego też, o, tego właściwie, tego dzisiaj nie użyłam. Natomiast jeżeli chodzi o samą konsystencję tej pomadki matowej, to jest ona zastygająca i dosyć wyczuwalna. Zobaczymy, jak się utrzyma. Na przykład kwestia tego sticka do konturowania, no ten mi produkt nie podszedł i uważam, że będzie bardzo trudny w pracy, więc po prostu jak gdzieś go zobaczycie, to raczej bym go nie kupowała. To byłoby ok, gdybym miała troszkę inny typ urody i lubiła się z takimi kolorami na ustach. To by było w porządku. Yy, kwestia tego highlight powder, I don't know, czy to puder, czy to rozświetlacz. W gruncie rzeczy wygląda to całkiem sympatycznie. E, róż jak róż, jest ok. Tusz do rzęs tego też produktu raczej bym no tutaj e, zbytnio nie zachwalała. Eyeliner jak na tą cenę, naprawdę fajny eyeliner. Jeżeli się utrzyma i szybko nie zużyje, to to będzie takie no całkiem, całkiem. Jeżeli chodzi o cienie, to no jak to cienie. Mogłoby być lepiej, ale też tragedii nie ma. Udało się coś tym stworzyć, więc nie jest źle. E, co my tu jeszcze mieliśmy? Kwestia tych kredek. Pigmentację mają fajną, ale na linię wodną się nie nadają, bo ten pigment się nie trzyma tej mokrej powierzchni, jaką jest linia wodna. W zestawie były jeszcze takie, yy, co to są? Matujący, matujący papierek, jak to się nazywa? Bibułki matujące były jeszcze w zestawie. Zobaczymy, jak się sprawdzą, bo na pewno się dzisiaj nimi też tutaj obklepię. E, gąbeczka była takim Wow, to jest fajne. I ten żel do brwi. No i to by było na tyle z tego, co ja tu miałam w tym zestawie. Jak widzicie, udało się stworzyć makijaż za pięćdziesiąt złotych, bo odejmując te rzeczy, których nie użyłam, a były w kalendarzu, to myślę, że na spokojnie zmieściłabym w nich, może nie akurat ten konkretny podkład, ale jakiś krem B B i jeden puder. No ja używam dwóch na twarz, ale to też jest kwestia wyboru. Jakbym miała jeden, to użyłabym jeden. No i tak, moi drodzy, tak to wygląda, a my widzimy się za kilka godzin i wtedy Wam powiem, jak ten makijaż się utrzymał, a na ten moment Wam dziękuję. Okej, słuchajcie, ja już bym się chciała zmyć. Ja mam na sobie ten makijaż około, już Wam mówię, sześciu godzin, czyli dosyć sporo. I co Wam mogę powiedzieć? To, że brwi utrzymały się w nienagannym stanie, więc ten żel jest świetny. I to jest też to, co pisały mi dziewczyny, że on naprawdę fajnie utrzymuje te brwi. Nie są też takie sztywne, jak się dotykacie, ale czuć, że są czymś usztywnione. O, może tak. Jeżeli chodzi o pomadkę, to dopóki piłam, to było w porządku, całkiem fajnie wyglądała, w ogóle się nie ścierała. Wiadomo, zostawiała tam jakiś tam mniejszy bądź większy ślad na kubku, ale bez przesady. Natomiast jak weszło jedzenie, to już było trochę gorzej. Jeżeli chodzi o cienie, to mamy tutaj taką, nie powiedziałabym, że plamę kolorystyczną, bo one się gdzieś tam wybijają, ale jakiegoś szału nie ma. Też mam w ogóle zdjęte rzęsy i zobaczcie, co mi się stało od wytuszowania tym tuszem tych rzęs. Strasznie mi się posklejały i ogólnie uważałabym na ten tusz, także jeżeli będziecie go gdzieś tam testować, to tak na spokojnie i nie kleiłabym do niego rzęs. Może tak. Sam tusz ok, ale z klejem do rzęs to tutaj zrobiła się dosyć yy, sklejka mocna. Jeżeli chodzi o ten rozświetlacz puder, to wygląda całkiem nieźle, ale dalej chyba uważam, że to jest rozświetlający puder niż rozświetlacz. Jeżeli chodzi o konturowanie, to nie wygląda najgorzej. Sporo pudru i produktu prasowanego stworzyło nam tu całkiem niezłą całość. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Jeżeli ten makijaż Wam się podobał, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także do zobaczyska i cześć!